Finał regat wielkich żaglowców The Tall Ships Races 2013 uważam za zamknięte.
91 jednostek, 3200 załogantów na tych jednostkach z 36 krajów i uwaga, ponad 2 miliony osób, które odwiedziły Szczecin podczas 4 dni. To oczywiście zasługa miasta, ale również i państwa. Wielkie brawa, szanowni państwo, za tę wspaniałą regatę, za ten wspaniały finał, za tę wspaniałą pogodę i za tę oczywiście atmosferę niepowtarzalną.